Witajcie, ja jestem Czarny Wilk, a to jest pierwszy odcinek z gry Uncharted 4 Zaginione Dziedzictwo. Będziemy wykonywać, będzie to nasza nowa seria na kanale. Gra miała premierę w 2017 roku na konsolę PlayStation, a w 2022 na komputery osobiste. Mieliśmy czwórkę, a teraz pora na kolejną część. Poproszę polski. Jakość. Tutaj sobie mogę wszystko poustawiać. Widzę, nie mam innej opcji. No dobra. Balansowane wszystko. No i dobra. Grafika na wszystko na wysokim. Mam nadzieję, że nie będę tego żałował. Język polski, no jakby inaczej. No polski dubbing moi, kurczę, ja bym miał zrezygnować. Napisy mam włączone. Tylko ciekawe, gdzie były napisy. Było polskie. A, no to chyba są napisy. Jak mi pokazuje, że tak. I się inny obraz mamy. No to niech będzie. Zaginione dziedzictwo. Różne dodatki. A, broń Boże, napisy włącz. Włącz napisy. Jak my będziemy? No dobra, tryb fotograficzny też mogę dać. Przygoda. Nowa gra. Umiarkowany. Zaczynamy przygodę, panie i panowie, w nowej serii na kanale. I tu dla odmiany nie będzie głównym bohaterem Nathan Drake, tylko kto inny. Inny bohater. Znaczy bohaterka.
O, trwa wczytywanie. Nasze ulubione. Jestem ciekawy, nie, jak powiedziałem, to jest moje pierwsze podejście, nie grałem w ogóle w Uncharted. Kiedyś, ale to była chyba trójka na konsoli trochę brata ciotecznego, ale to całe nie przeszedłem. A teraz pierwszy raz. Jak mieliśmy Uncharted, czwórkę, Kres Złodzieja też pierwszy raz. Trochę będę żał... Będzie mi brakowało głosu Nathana Drake'a, czyli... Kurczę, zapomniałem głos. Kurczę, nieraz w tych reklamach tych sklepów on się... Ja pana Jarosława Boberka. Ale tu się wcielimy w postać, którą pewnie pani kojarzył z innych części.
Ten chyba będzie najlepszy. Podkreśla ci oczy.
Naprawdę?
Dam dwa w cenie jednego.
Wow. Znowu ty? To twój sklep?
<laughs> Nie. Mojego taty.
Ile?
800 rupii bym poprosiła.
800 rupii?
Okej, dobra, 550.
Nie wierzę. No więc tata często cię tu zostawia?
Nie, pojechał walczyć z buntownikami.
Aha. Dostał wezwanie do wojska.
Nie no, sam się zgłosił.
Serio? Wiesz, ja na jego miejscu nie zostawiłabym cię. No dobra. Tu mamy 300 rupii.
Zróbmy tak. 400 rupii i jeszcze Ganesia.
<laughs> Jest popsuty. Nie ma kła, patrz.
Serio, nie znasz legendy? Słuchaj, Ganesia walczył z Parashuramą przed wrotami ojca.
Tak, bronił honoru ojca Siwy i w ten sposób stracił jeden z kłów.
Naprawdę ciekawe.
Tak czy siak, nie sprzedam go. W samą porę. Okej, masz 600 rupii. Reszty nie trzeba.
Zaczekaj! Ej, potrzebujesz przewodnika.
Tak? A ile będzie mnie to kosztować?
<laughs>
Muszę iść do siostry. Jak mam jej dostarczyć jedzenie?
Muszę wsiąść do ciężarówki, zanim odjedzie.
O! A ten twój Ganesia, ile za niego chcesz? Tak serio.
Nie jest na sprzedaż.
கேட்டதுக்கு நன்றி. ஆனா உடம்பு சரியில்லை. மன்னிச்சுக்கோங்க, கேட்டவே கஷ்டமா இருக்கே.
ஓ, இது உண்மையா அருமையான பொருள் தான். உங்களுக்கு தான் பிடிக்கலையா?
மேற்பார்வை நல்லா இருக்கு. காரி கலராக எல்லாம் வந்து அழகுன்னு சொல்கிறதெல்லாம் சுற்றுலா பயணிகளுக்காக கவர்றதுக்கு வேலை பண்ணுறது.
நீங்க இப்படி இருப்பீங்கன்னு நான் கொஞ்சம் நினைக்கல.
எனக்கும் தெரியும். மன்னிக்கவும், நான் அந்த மாதிரி நான் சொல்ல வரல.
O! Przepraszam. <clears throat>
Co?
Nie gniewaj się. Masz niezłą technikę. Ale Ganesia jest mój. Jasne?
Masz.
Nie tązaj się, mała.
எதுவுமே பிடிக்கலைங்க.
எனக்கும் தாங்கப்பா. கறி பார்த்தீங்களா எவ்வளோ லாஸ்.
Zanim wejdziesz do środka, musisz zdjąć buty.
Wiem, chciałam sobie tylko popatrzeć. Za dużo żołnierzy. Szlak.
Poczekaj chwilę. Nie jesteś turystką, prawda?
Witam panią. Świetne ceny.
Nie przeszkadzaj, tak?
Mam już wszystko, czego potrzebuję, dzięki.
Pracujesz dla CIA? Bo to byłoby naprawdę super.
தெரியல, ஆனா கண்டிப்பா என் அப்பா கிட்ட இருந்து வாங்கிட்டு வரல. அது அபத்தமானது. அவங்க குடும்பம் 20 வருடங்களா ஒன்றா இணைந்து செயல்பட்டு வருகிறாங்க. பிறகு ஒரு
Nie wolno nam przechodzić przez most. To niebezpieczne.
Słuchaj, mała, dzięki za pomoc. Ale teraz lepiej już zmykaj.
W sklepie mamy łóżko. 300 rupii. Najtaniej w całych Indiach.
Okej, dziękuję. Transport mi ucieknie.
Ej, nie rób tego. To dranie, buntownicy.
Słuchaj, muszę komuś pomóc, wiesz? Mam pomysł. Jak wrócę, pójdziemy na pizzę. Stoi?
Stoi.
Super. Szlak. A niech to.
Proszę pana, proszę.
O Boże.
Mój tata, jedliśmy lody, a teraz nigdzie go nie ma. Bez niego nie wrócę do domu.
Spokojnie, spokojnie. Co się stało?
Przed chwilą stał tam. A nie, tam jest, tam jest.
O kurczę, miałem mikrofon wyłączony.
Lekko tu nie mają.
Ciekawe, ile było bez języka.
Okej, czerwone drzwi. To wszystko? Lepsze to niż nic.
Rebelia.
No to jazda. Dasz radę, dziewczyno. To tylko strefa wojny.
A można by trochę szybciej chodzić? Nie wiem, jak coś mi przerwało, nie było słychać mojego głosu na początku, to jest pierwszy odcinek ze serii Uncharted 4 Zaginione Dziedzictwo. No nie, bo głos miałem właśnie włączony tylko przez chwilę. Mam nadzieję, że nie, bo ale jak coś, to jest gra z 2017 roku, miała premierę na PlayStation, a w 2022 razem z czwórką zostało wydane na komputery osobiste. Znaczy zostało na nową platformę. Wiecie, gdzie mam iść?
Co oni tu jeszcze robią? Uciekajcie, póki się da.
Ja nic nie zrobiłem!
Cholerni oprawcy.
Spadaj stąd! No już!
Punkt kontrolny.
क्या कर रहा है? वहां नहीं, यहाँ, इस तरफ, यहाँ जाओ, यहाँ। बाहर निकल तुझे, चल जल्दी जल्दी निकल।
Chyba nie mam wyboru.
Ej, czekaj. Dokąd to? Skąd mam wiedzieć, że czegoś nie przemycasz? Rączki.
Ej.
O tej porze nie jest bezpiecznie.
Ej! Gdzie mieszkasz? Głucha jesteś?
Odpowiadaj!
Pytam, gdzie mieszkasz.
Araftka.
Zajęty jestem.
To poczeka.
Tak jest.
Czekam w środku.
Oczywiście.
Ty, ze mną. Pilnuj broni.
Szefie, a co z nią?
Przepuść ją.
Słyszałaś? Spływaj.
O mały włos.
Mają szczęście, że mam inne rzeczy na głowie. Czerwone drzwi znalezione.
Tylko się tam teraz dostać. A, tędy przejdę. A, zapomniałem, tu nie ma sprint.
O kurczę.
A jesteś do niczego. Na co mi śmieci, których nie da się opchnąć?
I po sprawie.
No chodź, kolego.
Okej. Cholera, jeszcze tego brakowało. Pink Lotus. Co to w ogóle jest?
Kim my piszemy?
Niczego się nie spodziewali. Wystarczająco. Pracuję z Asawem, odkąd ganiał za mną z po całych Indiach. Nie mogę się doczekać prawdziwej walki. Nie znoszę tej dziury.
Mam już dość tych nudnych akcji. Kiedy stawimy czoło tyranom? Asav potrzebuje więcej czasu na przygotowania. Władze mają nas za nic. Już niedługo zaczną nas szanować.
Nie masz broni, szkoda.
Siedzimy tu od tygodni. Kiedy się zwijamy? Kiedy przeszukamy to miejsce wzdłuż i wszerz, liczy się każdy oko. Musimy działać w ukryciu. Wojsko wszędzie ma swoich ludzi.
O cholera. No tak. Strefa wojny.
O, skarb mam.
Papierośnica ze srebra wysokiej próby.
O Boże. Indyjskie wojsko się nie patyczkuje.
No w Indiach chyba jesteśmy.
O, Pink Lotus. Inaczej go sobie wyobrażałam.
Nasi mówili, że podobno były co najmniej dwa cele, magazyn i... Chyba się trochę zgubiłaś, mała.
Co do diabła? Nie uciekniesz, mała.
Uszano...
Spóźniłaś się, Frazer!
Ciebie też miło widzieć.
Nadine!
Cholera jasna, załatwiły pierwszy oddział! Zatrzymać je!
Co to miało być? Podobno jesteś zawodowcem.
Oj, nie spinaj się tak. Dłużej pożyjesz.
Że jak? Tropiłam Asawa całymi tygodniami. To kompletnie nieprzewidywalny gość.
Kolejny zblazowany wataszka.
Nie znasz go tak jak ja. Ten facet jest cholernie przebiegły. Nie możemy niepotrzebnie ryzykować.
My? Wyjaśnijmy sobie coś. To był mój plan. Chcesz swoją działkę? Lepiej rób, co ci mówię. No to jak będzie?
To ten z brodą.
Zuch, dziewczyna. Przystojny.
Jak lubisz psycholi.
Oj, nie wybrzydzaj. Gdzie ma kwaterę?
Na górze balkon.
Dobra. Do roboty.
Chciałam przeprowadzić nas ulicami, ale teraz będą nas szukać. Co proponujesz?
Coś wymyślę. Chodź, podsadzę cię. No widzisz? Dzięki.
Kurczę, współpracujemy z Nadine. Nadine Ross.
Chodź za mną.
Kurczę, <laughs> mam tu przeskoczyć.
Chodź za mną. O, nie było tak źle.
Co teraz?
Cierpliwości. Tędy.
Serio?
Serio.
Ten głos Nadine skądś ja bym znał.
Tylko ostrożnie.
To na pewno bezpieczne?
Nie? Chodźmy. Tędy.
Wiesz, że oddalamy się od kryjówki Asava?
Tak, idziemy trasą widokową.
Teraz już wiem, skąd te spóźnienia.
Załatwię go. Nie, ja to zrobię.
Kobra 1 do Kobry 5, odbiór.
Słyszę cię, Kobra 1.
Śmigaj do Pink Lotusa. Mamy gości, odbiór.
Przyjąłem, Kobra 1.
Dobra, gdzie teraz? Góry?
O, skarb kolejny. Wojskowa zapalniczka. A bym sobie zobaczył w statystykach, ile mamy skarbów. 68. Ciekawe, czy też z połowy zbiorę?
Ej.
Ale nie, naprawdę ten głos Nadine jakbym kojarzył też z innej wersji, innej gry. Ten głos znajomy.
Tam nas jeszcze nie było, ale bez palnika nie przejdziemy. No to czas na improwizację.
A wcześniej to niby co robiliśmy?
Bawiliśmy się. Tu nie doskoczę, a muszę się tam dostać. Ale dalej to my już pójdziemy w następnym odcinku, więc dziękuję, że wpadliście. Komentował Czarny Wilk, a to był pierwszy odcinek Zagrajmy w Uncharted 4 Zaginione Dziedzictwo. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia. Na razie państwu. Na razie.